Ach, Bubun, Bubun, Bubun. Siemaneczko, z tej strony Bas i jest z nami Arianeczka.
Jestem, aż się wydarł tej.
No się wydarłem, bo troszeczkę blisko miałem mikrofonik przy sobie, dlatego teraz właśnie odsuwam. A to jest The Texas Chain Saw Machine. Nie, Massacre, sorry. <laughs>
<laughs> Jezus. O Boże, on już nie.
Z pseudonim operacyjny Bubun.
Bubun, tak. To jest po prostu gra Bubuna.
<laughs> Gra Bubuna.
I tyle.
Ja hostuję, zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo tutaj generalnie jest problem z tym. Zaczniemy sobie Victimsami, bo w następnych odcinkach będzie już Maxiu, to sobie jakiś tam odcineczek walniemy familly. Ale daj Victims i zobaczymy, <laughs> czy wypierdoli, czy będziemy razem.
Wiesz co, ja nie wiem, czy by tu cięcia nie zrobił.
Znaczy, no ja bym tu cięcie zrobił, myślę.
No to tniemy.
Dlatego tniemy. Jak piłą <laughs> mechaniczną. O! I o, jeszcze cięcia nie włączyłem, nie zrobiłem.
O! O! <laughs> Mamy.
Dobra, biorę Julie.
Jestem Anią. Oh my god, moja Ania.
Jesteś, bo jak nikt chyba nie weźmie, to ci domyślnie bierze tą, którą rozwijasz, tak mi się wydaje.
<clears throat> A no, chyba może tak.
Ja miałem te perki w końcu przejrzeć i jakieś sobie podawać. Sensowne.
Dobra, kiedy indziej.
No, w jakiejś przerwie między tym.
Masz te takie pięty, to dobrze.
Jakie pięty?
Wysokie te. To jest dobry perk, bo on coś, nie wiem, coś tam z bieganiem.
A co to robi? <laughs> A nie, ja przeglądałem, dobra, ja przeglądałem. Bo ja mam to takie chyba, że życia mam więcej, jakieś te pięty wysokie, tak, tak. I te, że kurki widzę.
<laughs> Pięty wysokie.
<laughs>
Nie.
No, to faktycznie, ja przeglądałem przecież na koniec, ja zapomniałem. Maksiu coś pisze. No ale teraz to już trudno. Teraz to już, panie Maksymilianie, niech pan musi poczekać. Chociażby jeden mecz.
Ach. No kuźwa, niech oni dadzą te ready, bo nigdy nie zagramy.
No, miło by było. O, Bubun dał, to teraz wszyscy powinni.
O, Bubun dał.
Powinno być tak, że jak Bubun daje, to wszyscy mają.
Czekaj, napiszę do tej Sisi też.
<laughs>
<laughs> No co? Kuźwa, nie daję.
Jak Bubun!
<laughs>
<laughs>
No bo Bubun się posłuchał, napisałem do niego i się posłuchał.
A ty napisałeś do Bubuna?
O. No.
A to ja nie widziałem, że pisałeś, bo to jest ten czat taki malutki, że ten...
<laughs> No początek.
W DBD nic nie widać,
O Jezu.
bo jest taki w tle dziwny, a tutaj jest malutki.
Boję się bazaltu.
No wiem, czy jak z dźwiękiem będzie, ale okej.
Będę krzyczał chyba.
No trudno, ja cię dam na 110, bo jakiś cichy byłeś, ale najwyżej cię ściszę.
Oła.
<laughs>
Najwyżej wybuchną wszystkim uszy.
No to już inna kwestia. Nie, nie wybuchną. Tak będziesz ciszej niż ja.
No to dobrze.
Tak jak teraz patrzę w tym cieniu, to myślę, że ten biały... Biały... Ty! Co jest? Czemu on już tu jest?
Gdzie tu?
No ja go słyszę na haku. I mam tak...
No ja też go słyszę piłą. <clears throat> Bo piłę chyba na całej mapie słychać, tak jak w DBD.
Może. Nie.
DBD.
Ale on jest obok.
Chyba tak. A masz ekran taki kolorowy?
Tak.
No to pewnie jest obok. Ja nie wiem, czy ja nie mam za głośno tej gry. O fuck, jeszcze telefon.
Na pewno masz SMS-a.
Zapomniałem wyciszyć jak zwykle.
O kurwa, on tu jest! Nie wiem, czy mnie bieg... Kurwa, ja nic nie widzę.
Mnie biegnie.
Ja nie wiem, czy on za mną biegnie, czy...
O, tu troszkę ściszę.
Dobra, ja sobie podgłośniłem tylko na słuchawkę.
O Jezu, jeszcze bym chciał tutaj. Chwila.
A ty się w opcjach bawisz?
Już nie.
Ty?
O, tu jest wyjście piwnicowe.
I ja mam cały czas, kurwa, na pomarańczowo ekran.
No to idź gdzieś.
No, albo gdzieś tu mi cały czas...
Jezu.
Jezus, to jest przerażające. Albo cały czas mi tu gdzieś łazi. Nie, on mi tu cały czas...
Nie ruszę się.
Będzie trudno, bo on tu jest.
O Boże. Kość, nie chcę kości. Muszę...
Kurwa! Ale żem akcję odjebał! Biegnij, biegnij, Julie! Kurwa! Siedziałem mu przed przejściem.
Jak przed przejściem.
Tak mu siedział.
O.
Kurwa, ja nic nie zrobię w tym... Co on robi? A, zabił Nie, escaped?
Oni już z piwnicy uciekają. No z piwnicy, że uciekli.
You? A, dobra, kurwa.
Ja też uciekam z piwni.
Ja tu siedzę, bo mi bubon cały czas od początku meczu mi łazi po...
Nara.
Obok mnie jakoś.
Może ma radar na nagrywającego.
Może.
O kuźwa, to jest w nocy mapa.
<gasps> Mam kurek, BuzzAlt!
Masz kurek?
No.
A ja mam szafę.
Valve Collector.
O, leczonko wezmę.
Ale nie wiem, gdzie tego valve tu zrobić. Bo mi się nie pokazał.
Powinno ci się podświetlić.
No właśnie mi się nie pokazał, nie wiem czemu.
Może jesteś za daleko albo co?
O fuck. Sisi tu biega. Ona chce się zemścić za to, że ją nakrzyczałem, że ready, nie?
<laughs> Ona nie wiedziała, o co chodzi. I ja autentycznie albo mam jakiegoś buga, albo oni mają jakiegoś perka. Bo co sekundę miałem ten. Dobra, gdzie to jest wyjście z tej piwnicy? Aha, widzę wyjście z piwniczne. Mapy.
O, to ja też widziałem. To jesteś gdzieś blisko wyjścia tego, co ja otwierałem.
No to szukam sobie pomalutku.
No ale że tego korka mi nie pokazał. Tu jest baniak!
Na dworze?
Czy nie? Nie, kuźwa, to chyba... Nie, nie wiem.
Bądź.
A nie, dobra, to jest...
Ty, to jest mojego pokroju chyba ten bubun, bo on chodzi chyba i niszczy wszystko. Tak mi się wydaje.
O nie.
Co to jest? Co? A, swap, health. Health. Gdzie to są te schody?
Wow, BuzzAlt uciekł z piwnicy.
Nie uciekłem. A, climb, dobra, ja szukam schodów. Gdzie są te jebane schody? A to jest drabina <laughs> tutaj.
A no to ja też drabiną wychodziłem.
No to ja tym samym pewnie.
No kuźwa, no ja nie wiem, gdzie jest ten baniak. Nie bumun. Słyszę go.
Zabiłem kurczaka.
O nie, tu kuni biegnie. Kuni. Konia. Za konią biegną.
Koniec ciulowa.
Konia szybko robi rzeczy.
No tak, tylko że ta moc jest... O, cześć. To ty? Nie, to nie ty.
Jezus. <gasps> Sis. Jezus, co ja gadam?
Ej, Bubuna widzę, niszczy coś w szopie.
Sisi tu.
I on serio kurwa gra jak ja. Łazi i niszczy tylko <laughs> chyba.
<laughs>
Ja nie wiem w końcu, co ta moja moc robi. Ktoś tu się śmieje obok mnie.
Ja też w sumie nie wiem.
A nacisnę.
To Sisi.
I co ja mogę? Że szybciej biegam? Co?
O nie! Oni się tam biją.
Nie wiem, muszę przeczytać. Kto? Gdzie? A widzę! Kurwa, bubun. Nie widział mnie.
Walnęła mordererę. Ja bym chciał dziadka zabić, ale...
Kurwa, nie widział mnie! O kurwa, widział mnie!
No to zaraz będzie ryśnięcie.
Blupuj się, kurwa! No, ja już nie żyję, nie?
No jak to?
Jeszcze nie, jeszcze spokojnie.
Dobra, poleczone. Biegnij, biegnij.
Ja się boję.
Przełaź.
<gasps> Ktoś otworzył furtkę.
Bubun mnie... O kurwa, wlazłem. Biegnij, Bubun! Znaczy nie Bubun, tylko Julie. Mam, widzę furtkę.
Ale to nie jest do wyjścia.
Nie?
Nie jaraj się.
Kurwa, bo ten ciul... No zamknij to, kurwa! Aha, dobra. O nie, to ona biegnie!
Ej nie.
A!
Ktoś uciekł?
No i chuj w dupę. Ja myślałem, że to ocaleniec biegnie, kurwa mać. A to też, kurde, biegnę, naciskam to E, duszę to E, kurwa, i to nie działa. A, kurwa, działa to gorzej niż DBD. <laughs> Ej, chuj.
Zabiłem dziadka! Uciekam.
Gratulacje.
Dzięki.
I tu ktoś naprawia auto.
Bo no, auto, żeby bramę otworzyć.
To ma sens. <laughs>
<laughs> Prawda?
On chyba też umrze. Bo go Sisi nie, ona go trzasnęła, on wszedł... Co? On jest głupszy ode mnie. Ona go widziała, on wchodzi wszedł w krzaki i kucnął.
Jezu, boję się.
Na jej oczach. I myślał, <laughs> że go nie widzi. Ja myślałem, że Bubun mnie nie widzi.
Ej, ale ktoś chyba uciekł już, czy nie?
Nie.
Bo mi się wydawało, że było coś napisane.
A nie, dwójka jest tylko.
To my tylko!
No. Ty i...
To kto ci naprawiał auto?
Nie no, ja nie żyję.
Ty nie żyjesz?
No tak mówiłem ci.
<laughs> Jak to?
Że mnie dopadli, kurwa, Bubun mnie gonił, ja uciekam, chcę bramę zamknąć, a tu idzie CC, myślałem, że to nie CC, że to ocaleniec, więc się wstrzymałem chwilę, a potem patrzę, jest ona i jeszcze ten drugi mordererę, kurwa.
O Boże, ja myślałem, że ty jesteś kuźwa żywy.
<laughs> Ej, on strasznie dużo życia ma, albo ta CC bardzo mało zabiera życia.
Ale ta Sisi chyba właśnie mało zabiera, ale ona może tak długo walić, dużo tak.
No ona chyba bardzo szybka też jest przy okazji. Ja się z nią cały czas gania. Tylko że tu lopowanie chyba, bo oni chyba mogą przechodzić przez te przejścia, nie?
Bubun na pewno nie może, ale ci chyba tacy zwykli mogą.
To wiem. <laughs> Nie wiem, co ty robisz, bo oglądałem tamtego.
Bubun koło mnie przeszedł w ciemności. I dalej tu się krząta po szopie. O, poszedł.
No. Ale dalej nikogo nie zabił. <laughs>
No ja mam w kółko tego, kurka, ale ja nie wiem, gdzie go wsadzić nawet, bo mi nie pokazało się.
Mogę ci bardzo dyplomatycznie odpowiedzieć. Wsadź tego w dupę. O, tutaj umarłem.
Nie.
<laughs> A tu nie ma ciał?
A to było...
Nie leżą? Szkoda. Nie, leży! Nie leży.
Fuck.
Leży moje ciało! Ty no nie umrzyj tam, gdzie ja, no kurwa.
No, I'm so sorry, ale kuźwa, to ta sis... Nie, nie!
Zablokuj go, niech go Sisi zajebie.
Boże, nie, bo...
On chyba umarł. Ta, on umarł. Zostaj sam.
Ja mam perka, że ich widzę, jak dziadek krzyczy.
Widzę właśnie.
No to wiesz, że ja też umieram.
No. No jeszcze możesz się skrywać, ale oni muszą sobie stąd pójść.
No a co mi po tym skrywaniu?
Trochę ci widać. Ale oni są głupi, nie przeszukają krzaków. <laughs> Gdzie?
<laughs>
Co?
Do piwni wskoczyłem, bo się bałem.
A tu jest taki skrót do piwni.
No, tylko to ci trochę życia zabiera.
Właśnie widzę. Ale tu może być jakiś...
Czekaj. Jak jestem tu, to będzie życie tutaj zaraz.
Tu masz skrzynkę z tym. No ich na pewno w piwni nie ma, oni się szukają na zewnątrz.
A jakiś było, że Johnny znalazł moje footprinty.
No dobra, no ale to on może znalazł je w krzaku.
No pewnie gdzieś tam na górze znalazł, a tutaj nie. Dobra, może ja poszukam tutaj tego.
Nie wiem, czy to był zbiornik, nie widziałem.
Czasami na dole może być.
Wiem, no ja raz tak miałem. Przecież.
Nie pamiętam.
To mnie potem bubun chyba przerżnął.
Ja muszę chyba sobie trochę gały bardziej, żeby były czułe, ustawić.
No bo na myszce, no mnie się w to lepiej na myszce akurat gra. Na gałach tak średnio.
Ja nauczony na gałach. Ja mam gałę we
A w In Silence'a grałeś na klawiaturze, bo tam nie obsługują gałów.
No bo tam... No właśnie. Chyba, nawet nie wiem,
I teraz miałem zawał, czy zacząłem nagrywanie.
nawet nie sprawdzałem. <laughs> No to byśmy sobie kuźwa mieli taki meczyk.
<laughs>
O nie.
Nie, nie. I zawsze w tym momencie ja się kurwa ruszę, nie? W sensie ja idę i on zaczyna ryczeć i ja jeszcze nie zdążę stanąć i mnie kurwa widzą. <laughs>
No ale przecież ci pokazuje się na ekranie, że on będzie krzyczał.
Tak? Znaczy teraz się pokazało, ale wydaje mi się, że nie zawsze.
No tak, no że jest, że... Zawsze. Boże, no ja nie wiem, tu tego nie ma, dobra, w dupie to mam.
Możliwe, że jest na dworze, no.
Idę może umrzeć albo co.
Ta piwnica jest przejebana, bo ja się tam gubię zawsze.
Może w tym domku?
Nie wiem, albo tu gdzieś.
To dosyć spory jest ten zbiornik. Może w tej szopie, ja tam nie byłem. Tam bubun był.
Tu? O Boże. No ale że... Czekaj, ja muszę znaleźć jakieś inne przedmioty i podmienić i może mi wtedy pokaże.
Właśnie.
A czekaj, ja tu fuse'a mam. A fuse'a mi pokaże, gdzieś się wsadza? No nie pokaże mi.
Chuja. Ale nie wiem, czy fuse'a się nie wsadza... Nie, w tym aucie nie.
No do skrzynki gdzieś się wsadza. Dobra, ja nie wiem, czy ja się nie idę poddać, bo to nie ma sensu.
No nie wiem, czekaj, zobacz jeszcze może na ścianach gdzieś są te. No albo możesz z kurakiem się <laughs> pobawić.
Wiesz, że ja lubię kury.
Ale kaczki lepiej.
<clears throat>
Nie, krowy, sorry.
Kaczki, krowy i wszystko. O, do krzaka chodź.
Maksiu odpalił teksańską masakrę piłą mechaniczną.
Mechaniczna.
Mechaniczną. <laughs>
To chyba łańcuchowa piła. Ej!
O!
To be a way out of here. Just be smart.
Nie pamiętam, jak ty żeś chciał to na pałę tak zrobić. A gdzie to, które to otworzy?
A w sumie to nie wiem.
No właśnie, bo ja to też raz odkręciłem, nie wiedziałem, co się otworzyło.
Ciekawe, czy mi w ogóle pokaże. A czekaj, ja chyba wiem, które się otworzy.
Na dole? Nie, na górze.
Nie, na zewnątrz. O nie.
No dobra, ale biegnij, nie? To jest też czasowe.
Wiem, wiem.
Dawaj na pałę już teraz chyba.
O nie. Na pałę myślisz?
No dawaj na pałę, no.
Ale nie wiem, czy ja wiem, gdzie biegnę. Tu chyba.
No jak... No to trudno.
Czy nie?
Jest tutaj coś. No i co? No i co?
Co? Co? Co? No i co mam tu zrobić?
No co jest, kurwa?
No i zgas.
Czekaj, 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 stój, stój tu, stój tu, czekaj, czekaj, czekaj. Popatrz się na bramę. Nie no, chuj, kurwa.
No zgasło to.
No ale przecież to powinno się być otwarte teraz. Jak żeś przekręcił to. Noż ja pierdolę.
Dobra, Bubun, chodź. Bubun.
A kiedyś ci się udało otworzyć tym zaworem cokolwiek?
Nie chyba. No gdzie ten Bubun pobiegł?
No ja jestem upośledzony.
Pobiegam tu przy dziadku, to mi będą widzieć. Czy coś się ka?
<laughs> Daj Bubunowi, może w końcu kogoś zabije. <laughs>
Bubun.
Patrz, patrz. Nie, Bubun nie zabił.
No i Bubun mnie nie zabił.
<laughs>
Biedny Bubun.
Ten Bubun jest bardziej upośledzony od mojego Bubuna. Patrz jak...
Co on robi? Co on kuźwa za piruet zrobił?
Możliwe, że ma szybkiego pada albo szybką myszkę.
Taka gała szybka by była?
Zaczął tak latać na boki.
To myszka chyba raczej.
Myszkę może być. Dobra, już wiem, że grę to chyba muszę ściszyć, bo to piłę to napierdalał tak. Dobra. To my tu... New unlockable. O Jezus, ile <laughs> dużo punktów zdobyłem.
Dobra, quit daj.
<laughs> Co?
Daj quit.
Daję quit. Tylko czekaj. Ta, Bubun 0 kills. Ej, jak ona 3... Aha, nie, to nikt nie uciekł. Bo ta miała 3, Sisi miała 3 kille, a ten miał 1 kill. Ten taki ziomek.
No nie, no nikt nie uciekł, no bo przecież wszystkich zabiło.
No tak, ale ty mówiłeś, że chyba uciekł.
No bo coś było napisane, że ktoś tam uciekł, ale nie wiem z czego. Czy z mapy, czy z jakiejś piwnicy, czy z czego.
Z życia. Dobra, to widzę, że już Maksiu jest gotowy, no to następny meczyk sobie zagramy z Maksikiem.
<laughs>
Albo w sumie następny odcinek? 20 minut?
No to raczej następny odcinek.
No raczej następny odcinek, dobra. No to tym optymistycznym akcentem, czyli nie przerżnięciem przez Bubuna. To się liczy. <laughs> Zakończyłem sobie ten odcinek. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszonka i Elo Benz!
Pa, pa. <laughs>
Dobra, to papa był najlepszy w tym wszystkim.
Jezu.